Słońca nie widać, mówią, że to mgła, ale ja trochę nie wierzę.
Wieje smogiem, ale chciałem tylko powiedzieć, że może nie ma tu powietrza, ale są wasze buty, wasze telefony, wasze zabawki dla dzieci. W zasadzie waszych ciuchów, także no, myślę, że my widzimy wasze rzeczy jako pierwsi, bo jesteśmy w Chinach po prostu.
Rowerów trochę jeździ tutaj dookoła raz na kilka chwil.
Ale bez zmian jest to, że na pewno będziemy dyskutować na temat. Temat też mamy związany z kierownikiem trochę, będziemy wysyłać dużo dobrej energii, no i zagramy dużo muzyki. Zacznie dużo się od energii właśnie.
Więc wznieście ręce w powietrze i skupcie się na odbieraniu tego, co uśmiechnięte, radosne, pozytywne, jednym słowem najlepsze, bo właśnie to zupełnie za friko za chwilę zaczniemy wam wysyłać. I tak będziemy wysyłać aż do 21, ale w skumulowanej postaci na początku każdej z godzin. A ta wysyłka rozpoczyna się dopiero, kiedy razem z nami na cały głos krzyczycie znane ulubione magiczne hasło 3 gramy!
4.
Birdie Nam Nam Defiant Order, jeśli się nie mylę, a chyba nie mylę się.
Nie wiem, czy się mylisz, czy nie. Nie sprawdziłem tego. 70044. W tym się nie można pomylić, bo to nasz numer SMS-owy. Facebook.com przez czwórka też bardzo, bardzo łatwo znaleźć i ciężko się pomylić. A dużo już powie o temacie, bo będziemy rozmawiać na temat do 21. Będziemy z wami dyskutować. Trochę, że tak powiem, w związku z tym, że jesteśmy w tym Pekinie.
W związku z czystością kierownika.
Z czystością kierownika i z czystością miejsca, w którym się znajdujemy. Powiem wam, że naprawdę niemiło się tutaj dzisiaj leciało. Nie jest tu w ogóle jakoś super przyjemnie.
No nie, oprócz tego, że naprawdę tłoczno
Że faktycznie jest tak, że na koncercie moglibyśmy spokojnie stać w ostatnim rzędzie.
i moglibyśmy śmiało powiedzieć, że widzieliśmy miliony rąk w górze i nie byłoby w tym cienia przesady.
Tak, myślę, że tak. No dobra, to w takim razie do Żusiu.
Dokończamy dziś w audycji 4 gramy zdanie. Od razu czuję się źle, kiedy czuję lub widzę, że jest brud na dłoniach.
Tył.
Kiedy tylko lepią mi się ręce albo, nie wiem, śliskie czy cokolwiek takiego.
To ja też tak mam.
Jeszcze jak to jest taki, nie wiem, brud, nie wiem, kurz czy coś takiego, nie, wtedy też jest źle. No po prostu od razu czuję się źle, kiedy na dłoniach ten brud mam, nie mogę tego znieść, biegnę, szukam łazienki wody bieżącej.
U mnie się to zaczyna na zębach. Ja u mnie najbardziej, chociaż podejrzewam, że w podobnym stopniu co do rąk, tylko pierwsze odczuwam zęby, że ja wyczułam, że chropowatość na nich i myślę sobie, są brudne, muszę umyć. I później mi głupio, bo jakieś 2-3 godziny w ogóle nie mówię, nie rozmawiam, nawet zdarza mi się to na imprezie w ogóle gdzieś.
Myślisz tylko o umyciu zębów, a nie masz ze sobą szczoteczki i w ogóle grubsza trauma, a już o paście nie mówiąc i trauma z miejsca.
Tak. Wiesz, pastę zawsze na imprezie gdzieś znajdziesz. Pod namiotem już mniej, ale naprawdę mam z tym problem, ale dłonie oczywiście też myję wielokrotnie, więc niestety jest z tym problem. Plus ja mam jeszcze taki problem z poceniem się. Ja się bardzo rzadko pocę, ale jak już nawet kropelka się pojawi, to już czuję się, jakbym po prostu był brudny, jakbym się tarzał w Woodstocku, w błocie na Woodstocku przez trzy...
<laughs> Jakbym się tarzał w Woodstocku, jakie to jest piękne określenie.
Jakbym się tarzał w Woodstocku, się czuję i strasznie mi źle, więc przebieram się praktycznie 3 razy dziennie i kąpię się i wtedy jest mi lepiej.
Czyli ten, ciepłe kraje zdecydowane nie u ciebie. Takie wilgotność powietrza 85%, temperatura 35 średnia.
O nie, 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 to kwadrans. Nie, nie, o nie, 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 nie. I jeszcze oczywiście musi jakiś taki pojawić się, że tak powiem, nie chcę powiedzieć zboczenie, ale dziwna rzecz, mianowicie u mnie jest jeszcze tak, że widzę brud od razu na ekspresie do kawy. Że może być wszystko brudne, mogą się naczynia przewalać, wchodzę i widzę dwie kropki od mleka, mówię, o nie, i
O.
Ja właśnie chciałem powiedzieć, że od razu czuję się źle, kiedy widzę brud na naczyniach albo na sztućcach. Że gdzieś tam coś się nie domyło, gdzieś się ukryło w zmywarce.
Ja myję sam, także dbam o szczegóły.
No ale jest w restauracji na przykład i tutaj na widelcu taki widzisz odrobinkę w ogóle i mord wisi w powietrzu.
O nie, to w ogóle bym... Nie, nie. No i wiesz, ale zdajesz sobie sprawę, że jak zwrócisz kelnerowi, że brudna łyżka, to jak zamówisz następne danie...
No właśnie, to jest ten dysonans poznawczy, prawda, co w tej sytuacji zrobić?
Dobra.
Od razu czuję się źle, kiedy czuję albo widzę brud na... No właśnie, na czym?
70044 Facebook łamane przez czwórka, no i oczywiście nasze hasło 34.
Gramy.
Miłosz, krew. Matka i on wyznał jej miłość. Po prostu ta krew tej matce wyzna miłość.
I krew.
I krew. Ale i krew Casillas, no znany bramkarz.
Wyznał matce miłość.
Ja dziś pamiętam, jak kiedy zaczynał karierę.
A później Danny Byrd, Get On It z gościnnym udziałem Brooks Brothers.
Tak, i to jest bardzo fajny numer.
Bracia Brooks.
Od razu czuję się, na bruku wylądowali. Od razu czuję się źle, kiedy czuję albo widzę, że jest brud. No, to początek zdania, wy te zdania dokończacie, albo to zdanie dokończacie razem z nami. Zbieramy wasze SMS-y, wpisy zaczyna Dużuś.
Justyna od razu czuje się źle, kiedy widzi albo czuje brud na podłodze i parapecie.
Na podłodze mi przeszkadza, ale na parapecie głupio przyznać, ale...
No, parapet to taka mała podłoga, tak domniemuję tutaj za logiczną nicią podążając.
No dobra, ale jak walają się po niej kwiatki, wiesz, i one, parapet jest przy oknie, tam się zbiera najwięcej kurzu, no i to nie jest to jakieś takie, no dobra, rozumiem, że może kogoś denerwować, ja nie jestem takim fetyszystą parapetowym.
No pewnie jest jakoś, nie wiem, w widocznym miejscu i tak.
Albo jest taki duży, fajny, na którym można usiąść, bo moje parapety to też masz takie parapety blokowe, to nie są jakieś...
No i wypasu nie ma.
Gdyby to był taki domowy parapet, na którym można usiąść i poczytać książkę, owszem, też bym zważał i to bardzo ważna rzecz, ale nie oszukujmy się, wpada mnóstwo tego brudu przez okno i to
Tak, jeszcze jak się otworzy to okno i tam zawiewa z pobliskiej budowy na przykład takie małe białe kuleczki ze styropianu.
liście, owszem. <laughs> Tak, troszkę mały biały kulek, jeszcze nikomu nic się nie stało, a tam trly, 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 trly.
Śnieg? W czerwcu?
O tej porze, no właśnie. No to tak, jeżeli chodzi o